Jedna czwarta Mistrzostw Polski Kadetów, dwa mecze, dwa zwycięstwa. Zadowolony trener?
No zdecydowanie, zdecydowanie. Bardzo dobra gra, szczególnie dzisiaj. Wczoraj trochę falowaliśmy, ale tutaj to jest turniej, liczą się zwycięstwa.
No właśnie, wczoraj trzy dwa z Laskowicami, które dzisiaj nie wyglądały dobrze na tle Warszawy. Czy to Laskowice tak dobrze wczoraj zagrały, czy to wy tak słabo?
My nerwowo, my robiąc dużo błędów i trochę dopasowując się do przeciwnika, który też robił ich sporo. No Warszawa na pewno mocna, jeżeli mówimy o dzisiejszym pierwszym meczu. No ale jutro zrobimy wszystko, żeby do tego półfinału wejść z pierwszego miejsca. Po to tu jesteśmy, po to to gramy u siebie.
Okej, no wy nie graliście w finale wojewódzkim, a tutaj jesteście już w jednej czwartej. Jedną ósmą prze-, przebrnęliście właściwie bardzo łatwo. W czym tkwi sekret, że drużyna, która nie, znaj- nie znalazła się w finale Wielkopolski, tak wysoko już zaszła, bo właściwie to już chyba macie półfinał.
Mamy półfinał, na sto procent. E, Z czego to wynika? Długo się budowaliśmy, długo budowaliśmy ten zespół, żeby oni funkcjonowali tak, jak dzisiaj widzieliśmy. E, wiadomo, że są zawsze jakieś mankamenty do poprawy, ale nam na początku sezonu dużo tego brakowało i dużo nerwowości było w naszej grze. No do finału wojewódzkiego nie wyszliśmy między innymi z tego powodu, między innymi z powodu, że, e, że niektóre zespoły na koniec nie traktowały poważnie i sportowo tych rozgrywek, tylko chciały, żebyśmy my się w tym finale nie znaleźli. Ależ cieszę się, że karma wraca i ta karma myślę, że jeszcze nie raz wróci.
E, chcesz powiedzieć, że się sprzymierzyli przeciwko jedynce Poznań?
Ja nie muszę tego mówić.
No dobra, ale nie do końca chyba się z tobą zgodzę, bo uważam, że e, nie można powiedzieć młodzieży, macie wygrać albo macie przegrać ten mecz, żeby wyeliminować kogoś innego.
Nie chciałbym tego tematu poruszać. Myślę, że zainteresowane osoby i obserwujące te rozgrywki wiedzą dobrze, jak wyglądał ostatni mecz Jokera A S B L Piła w sezonie zasadniczym. Nie będę się na ten temat rozdrabniał. Dla mnie to jest pozasportowe. Ja uczę swoich chłopaków, żeby jak najbardziej sportowo podchodzili do, do widowiska, w którym występują i cieszę się, że oni przeszli, dostaliśmy ten wakat, przeszliśmy jedną ósmą z pierwszego miejsca, przechodzimy jedną czwartą, już jesteśmy w półfinale i ten sezon sportowo dalej dla nas trwa, dalej możemy go przeciągać, dalej możemy się rozwijać na fajnym i coraz wyższym etapie, a nie bawimy się w żadne układanie spotkań i tego typu rzeczy. Bardzo się cieszę, jestem dumny ze swoich chłopaków.
Naprawdę dzisiaj zagrali bardzo fajne widowisko. Masz e, właściwie takich zawodników, że jeden wchodzi za drugiego i poprawia tą grę. To nie jest tak, że Masz pierwszą szóstkę, a później długo, długo nic i wpuszczasz, nie wiem, rezerwy, kiedy jest na to okazja.
No czasami się boję, że tych zmian nawet robię za mało, bo oni treningowo naprawdę niektórzy dużo lepiej wyglądają, a wiem, że ja ich, jak ich wpuszczę w nerwowym momencie, to mogą nie pokazać wszystkiego, które, tych elementów, które uczymy się na treningu. I no ale robię wszystko dla zespołu. Robię po to, żeby ta gra wyglądała na boisku dobrze, zespołowo. Niestety taki moment sezonu, że nie wszyscy mogą pograć tyle, ile by chcieli.
No i wspaniali kibice, bo to, co się tutaj działo, atmosferę, którą stworzyli i wasi kibice, i kibice z Piły, również trzeba powiedzieć, no to naprawdę fantastyczne, jak na kadeta, chapeau bas, meczycho pełną gębą.
No tak jest. To z nich też można powiedzieć, że jesteśmy bardzo dumni. No dodają nam tyle, ile mogą od siebie. No takie widowiska myślę, że chcemy, żeby były częściej w naszej hali.
No i ostatnie pytanie. Dzisiaj nie zauważyłam żadnych pretensji do sędziów. Muszę o to zapytać.
E, Okej, no ten temat jak łatka do mnie przylgnął. E, lubię ten temat, bo lubię być zapoznany z tajnikami pracy trzeciego zespołu, który, który też uczestniczy w meczu. E, I wielokrotnie się nie zgadzam, ale to jest moja subiektywna ocena. E, dzisiaj okej, naprawdę sędziowanie na poziomie i, i życzmy sobie, żeby to sędziowanie na poziomie było zawsze.
Drodzy sędziowie, będziemy sobie to puszczali co każdy mecz.
Na szkoleniu, na szkoleniu, tak. <laughs>
Dokładnie. To jeszcze jak jesteśmy przy tym sędziowaniu, e, słuchaj, dotarły do mnie wieści, że na swoim profilu obrażasz sędziów, mówisz, że kiepsko sędziowali, natomiast po, później, jak zweryfikujesz, obejrzysz sobie challenge, jesteś w stanie przeprosić e, sędziów za to, że nie miałeś racji, że popełniłeś błąd. Natomiast może warto by to było też napisać i opublikować.
Nie przypominam sobie, żebym obraził jakiegokolwiek sędziego, i szczególnie na piśmie. Jeżeli to się przydarzyło gdzieś tam słownie, to raczej w ferworze emocji zawsze przepraszam. Nie wiem, czy jest to dobry temat do, do kontynuacji, bo wydaje mi się, że tak samo jak jest to moja subiektywna ocena i wszyscy wiedzą, jaką rolę pełnię przy boisku, no to tak samo oni mogą mieć subiektywną ocenę. Tak samo jak ja się wybieram do nich oglądając mecze i przyznając im rację, tak samo ja chciałbym, żeby oni też to oglądali, wyciągali wnioski i przychodzili do mnie, okej, moim zdaniem albo moja interpretacja była taka, e, dlatego podjąłem, tak, podjęłam, podjąłem taką decyzję. E, cieszę się, że trafiłem już kilku takich sędziów, ale tak jak mówię, jestem wymagający wobec siebie, zawodników i na koniec niestety grupy sędziowskiej liczę na taką współpracę wymagającą.
Tymczasem o sędziowaniu może jeszcze porozmawiamy, bo podejrzewam, że Wydział Sędziowski z przyjemnością by zrobił spotkanie z trenerami podczas nawet naszego szkolenia, żebyście wy się również przeszkolili z nowych przepisów.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie.
A tymczasem bawmy się tą siatkówką twoich chłopaków, bo naprawdę fajny potencjał, fajne zawody. Jak daleko chcecie zajść?
Hmm. No, powiem tak, z tą grupą w momencie, kiedy nie dostaliśmy się do finału wojewódzkiego, no myślę, że wszyscy mają świadomość, jaki był problem, żeby ich zmotywować do pracy, skłonić do dalszego rozwoju, mimo tego, że nie było pewne, czy, czy gdziekolwiek zagramy dalej. Myślę, że sami sobie dają nagrodę za to, że wytrwali, że ten trudny moment przebrnęli i dzisiaj pokazują, że co by się nie działo, oni dalej będą to robić z pasji, z radością. Jestem mega zadowolony z tego, co pokazują.
Tego się trzymajmy. Powodzenia jutro w meczu z Warszawą.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Trenerze, jedna czwarta finału Mistrzostw Polski Kadetów. Po dwóch dniach chyba już nie macie szansy na awans do półfinału. Czy to duże rozczarowanie?
Bez chyba. Bez chyba. Nie jest to rozczarowanie. Wydaje mi się, że tutaj y, odstawał zespół do przodu, zespół z Warszawy. Natomiast te trzy zespoły, które grały, no to pozostałe mogły to drugie miejsce zająć. Zajęła na tą obecną chwilę jedynka i trzeba im pogratulować.
E, jutro przed wami jeszcze mecz z Laskowicami. Jak pan ocenia ten zespół? Bo dla mnie to, co wczoraj z jedynką walczyli w, i dopiero przegrali w, piątym, w tą piątej partii, e, dziś właściwie Warszawa dosyć gładko ich ograła. Jak pan ocenia ten zespół i wasze szanse na jutrzejszy mecz?
Znaczy jutrzejsze mecze są, że tak powiem, no nasz ten mecz to jest tak, chcę powiedzieć po piłkarsku o honor. Mamy swoje pomysły na ten jutrzejszy mecz i myślę, że to jeszcze chciałbym, żeby tu chłopacy przestali płakać, bo płakać to nie ma sensu i o tym mówić, co się stało, bo no, zagraliśmy nie najlepsze zawody, nie najlepsze. Tam był taki moment w drugim secie, gdzie posypało nam się, łatwe piłki nam wpadły, mieliśmy przewagę i gdybyśmy to dowieźli, to byłby wynik zupełnie inny. To samo w trzecim secie, dziewięć punktów od rozgrywającego, który nie wcale nie grał mocno, a dokładnie. A chłopacy jakoś tak, nie wiem, chyba za bardzo chcieli i, i tak, no, jest mi smutno, przykro, ale to życie toczy się dalej. I ci, co kończą wiek kadeta, to kończą, ale ja tutaj mam grono, które chłopców, które jest ze chłopakami młodszymi i właściwie przygotowujemy się już na przyszły rok i myślimy już od tego momentu o przyszłym Sezonie i, i tyle. No to do, będzie czas omówić te dzisiejsze spotkanie i to wczorajsze, a ja nie będę tu się wypowiadał na temat jutrzejszego spotkania czy jutrzejszego przeciwnika, bo to jest zupełnie inna. Myślę, że to nie w takich kategoriach, przy, gdzie się już nie wychodzi dalej, to, to, to wynik jutro jest ważny, oczywiście, że tak, ale, ale tu mamy jeszcze swoje inne cele, także próbujemy zobaczyć i zrealizować te cele.
W tym roku był to de facto drugi zespół Jokera. Wystąpiliście w tym roku pod um, K S A S B L i jako Joker Piła. Czy to e, dla was było na korzyść? Może pan to ocenić, porównując ubiegły sezon, kiedy mieliście zgłoszone dwa zespoły Jokera i w tym sezonie, kiedy były dwa różne kluby?
Ja myślę, że to jest dla chłopaków pewien pomysł, bo tu nie wszyscy mogą się zmieścić. Ten zespół ósmego chłopaków z ósmego rocznika jest dobrym zespołem i tam się no, wcisnąć to, to nie każdy potrafi. Myślę, że oni, oni powinni być wysoko gdzieś tam. Myślę, że co do, do finału raczej jak źle nie trafią na półfinale, to, to powinni, nie będzie jakichś chorób, bo tutaj ja na garb tego naszego słabszego zdrowia to było widać, że kondycyjnie, bo myśmy przechodzili tydzień temu i dwa tygodnie temu to taki kataklizm, jeśli chodzi o stan zdrowia naszej drużyny, że właściwie nie miał kto trenować, i, a jak ci, co trenowali, to byli no, gdzieś tylko ciałem, a duchem gdzieś zupełnie gdzie indziej. Nie było zdrowia i to zdrowie tutaj widać, że zabrakło. Także to, czy to jest dobra sprawa? Mi się wydaje, że to jest bardzo dobra sprawa, że, że możemy tak zagrać, jak zagraliśmy w tym roku, czyli jeden zespół jako Joker, a drugi jako A S B L. Bardzo dobry pomysł prezesów i, i działaczy, także ja pochwalam takie rzeczy, skoro nie tylko my tak robimy, także
No fajnie, bo chłopaki rzeczywiście mieli e, okazję pograć i na finałach wojewódzkich, i w jednej ósmej, no i w jednej czwartej też mają okazję poznać z mocnymi, pograć z, mokrymi, z mocnymi zespołami.
ja ten turniej jedna ósma, gdzie tam pojechaliśmy tak przetrzewieni przez choroby, że, że no i strasznie, że tam nam trochę, że tak powiem, nie wyszło, a tutaj no tyle, ile mogliśmy, wtedy daliśmy, a że się nie zawsze uda, był le-, byli lepsi i chwała im za to.
No właśnie, to jest e, właściwie z dużej części młodszy rocznik chłopaków, e, czyli przed nimi jeszcze właściwie e, dużo grania. E, w tym momencie jakby jeżeli nie przejdziecie, a nie przejdziecie <laughs> dalej, jak już stwierdziliśmy, co ci chłopcy będą robili do końca sezonu?
A nie, to my jesteśmy Szkołą Mistrzostwa Sportowego, mamy swoje plany i będziemy dalej się przygotowywać. To nie jest tyle jeszcze rzeczy do tego, żeby to chłopakom powiedzieć, przekazać, żeby się czegoś nauczyli, że na pewno będziemy tu pracować nad tym i myślę, że ten tydzień będzie trochę luźniejszy, ale po tym tygodniu ciężka praca i już myślimy o tym, kto będzie, co będzie za rok. Może nie za rok, a od września, o tak.
A w czy... A ile macie w tej chwili chłopaków w klubie zrzeszonych?
Wie pani co, to, to, to jest tak, jesteśmy trochę e, Jesteśmy trochę zobligowani do tego, żeby, żeby tych chłopaków było, jest za dużo. Tak to mogę powiedzieć. Nie, ja nie narzekam na to, że jest, nie ma, nie ma, jest za dużo, bo po prostu potem się dzieją takie rzeczy, jak się dzieją, czyli musimy wystawiać dwa zespoły, bo każdy chce grać, każdy chce być i, i tylko tyle. Z punktu widzenia szkoły jest to okej, S M S-u, natomiast przepis, który mówi jasno i wyraźnie, że, że nie może wyjść tylko jeden zespół, no to musimy tak robić, no bo, no bo chłopaki się nie będą rozwijać, jeżeli nie będziemy robili takich uników czy takich dziwnych rzeczy, no bo to, to jest dziwna rzecz, że nie możemy grać pod swoją nazwą. No. Ale no, nie ma innej możliwości na to, żeby się chłopaki rozwijali. A to grze spokojnie, my, my myślę, że my, no, ja już mam pomysł na to, bo, bo tak właściwie człowiek zawsze musi rozważać plan A i plan B, co się będzie działo dalej i taki pomysł na to mam i będziemy go realizować.
Wybieracie się jeszcze na jakieś turnieje może, żeby chłopaki pograli, no bo do końca sezonu, do końca szkoły, czyli do czerwca to jest jeszcze parę miesięcy.
Tu są tacy chłopcy, którzy myślą o piłce plażowej. I, i jeśli ktoś się zdecyduje na piłkę plażową w sensie taką, no to będziemy musieli zastanowić się, jak ich przygotować do tego, żeby, żeby im pomóc w tym, żeby się mogli realizować. Natomiast reszta ta, która nie będzie chciała, albo nie lubi piłki plażowej, albo nie lubi piasku, albo jeszcze coś jeszcze innego, no to albo nie znajdzie partnera, bo to też jest taki, taki problem, a, a nie znajdzie partnera, bo nie znajdą funduszy na, te, na piłkę plażową, bo to, bo to dzisiaj wszędzie wszystko się kręci w koło pieniądza. Także jeśli ktoś się znajdzie, będzie chciał, no to dwie możliwości. Albo zostajemy i trenujemy dalej halówkę, albo ktoś, kto się przygotowuje do, do piłki plażowej.
W trzeciej lidze też już się właściwie niewiele meczów. Gracie coś jeszcze?
Myśmy już skończyli, myśmy już skończyliśmy, tak.
Już skończyliście? Mhm.
Mój rocznik nie grał, czy mój zespół nie grał w trzeciej lidze, także no, skończyliśmy jak skończyliśmy, dwa zespoły, co będzie się działo na drugi rok. Mamy tam jakąś taką cichą nadzieję, że może coś wymyślimy, ale jeszcze o tym sza.
Jeszcze o tym szam. To mam nadzieję, że będziemy pierwszymi, którzy, którzy będą mogli opublikować jakieś dobre informacje.
Jeszcze o tym sza. Okej, okej, tak, będziecie pierwszymi, na pewno.
Dziękuję bardzo w takim razie. Gratuluję, bo dzisiaj to fajny, me- fajny mecz. Fajnie się to oglądało. Podejrzewam, że z wyniku nie jest pan zadowolony.
To zawsze jak jest mecz przegrany, no to trudno być zadowolony. Z gry też nie. Myślę, że to zabrakło zdrowia i to tylko tyle. I widać było większe doświadczenie i, i w sumie u chłopaków i jeden rozgrywający zrobił całą robotę, bo porządek zrobił na boisku i, i tyle.
W każdym razie mam nadzieję, że chociaż się chłopaki dobrze bawili. <laughs>
No nie wiem, czy się dobrze bawili. W szatni nie było tej dobrej zabawy widać. Okej.
To jutro życzę powodzenia z Laskowicami.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Dzięki. Szymon, jestem niezmiernie szczęśliwa, że jesteście w półfinale, bo po wczorajszym meczu nie byłam tego taka pewna. Jak ocenisz ogólnie ten wasz występ podczas tego turnieju w Poznaniu?
No pierwszy mecz z Gorlicami teoretycznie wygraliśmy, jak patrząc na sam suchy wynik, wygraliśmy go teoretycznie gładko, a tak naprawdę nasza gra nie była, no nie była taka, taka jak sobie bym życzył. No i potem przeszliśmy do meczu z Lechią Tomaszów. Lechia zagrała praktycznie, można powiedzieć, bezbłędnie. Nie pękli w żadnym momencie, byli <clears throat> lepsi od nas w grze na siatce, byli lepsi w przyjęciu, my popełnialiśmy też sporo błędów technicznych, błędów takich w polu zagrywki. No, po prostu byli lepsi wczorajszego dnia od nas i wygrali ten mecz trzy zero. Natomiast dzisiaj chłopaki byli bardzo zmotywowani do wygrania tego meczu i zagraliśmy tak, jak potrafimy bardzo często już w tym sezonie zagrać, tak? My bardzo falowaliśmy, ale takie mecze już nam się zdarzały od lepszej gry, przede wszystkim gdzieś tam od finału Wielkopolski, ale w finała, finału juniora. No i, i tyle, no i żeśmy dzisiaj nie dali dojść do głosu Wałbrzychowi, tak?
Ja szczerze mówiąc, jak patrzyłam dzisiaj na te Gorlice, to one również trochę napędziły, no może nie stracha, ale był ten trzeci set szczególnie dosyć wyrównany z Lechią Tomaszów Mazowiecki.
Nie widziałem, nie widziałem dokładnie całego tego meczu, bo też z chłopakami tam rozmawialiśmy na temat naszego, co nas czeka. Wydaje mi się, że Tomaszów też chyba wyszedł troszeczkę innym składem, tak? I, i Gorlice miały większe szanse, że tak powiem, żeby z nimi nawiązać walkę. Oczywiście nie mówię, że Gorlice to jest jakiś słaby zespół, bo chłopaki mają swoje umiejętności, walczą, są, są fajnie czasem poukładani gdzieś tam w grze w obronie, tak, a mają gorsze warunki fizyczne, ale próbują nadrabiać to gdzieś tam sprytem i no i, i tyle. No, może nie napędzili do końca Lechii <clears throat> stracha, natomiast, no, natomiast ten wynik był na styku, tak?
No właśnie, ale wy dzisiaj z Chełmcem, który wczoraj, wczoraj pokonał Gorlice,
Mhm.
wy dzisiaj to po prostu jakby były dwa poziomy zespołów, bo nawet warunkami fizycznymi, przynajmniej tak jak ja to oceniałam z boku, raczej oni nie odstawali od was. Natomiast klasa sportowa, gra, ilość popełnianych błędów, a właściwie błędów niepopełnianych przez was dzisiaj, dla mnie to było jakby dwie ligi grały.
No okej, no nie uważam, że chłopcy z Wałbrzycha mają swoje umiejętności i, i to nie jest też słaby zespół. Dzisiaj po prostu Można powiedzieć, że nie pozwoliliśmy im na, na jakieś większe granie. Zagraliśmy bardzo dobrze w polu zagrywki. Ja tutaj przed meczem w wywiadzie z Filipem Majewiczem mówiłem, że to jest zespół, który dobrze przyjmuje, bo tak z tego co widziałem jakieś wcześniejsze spotkania, to przyjmowali dobrze, tak? Nawet jak grali z Lechią, ich, ich przyjęcie było na bardzo dobrym poziomie. Na pewno zespół, który tą zagrywkę flotową ma trudną, ciężką dla, jeżeli się wstrzelą, to ciężką dla, dla, dla przeciwnika do odbioru. No dzisiaj no, po prostu zagraliśmy dobrze, tak? No, no, odrobiliśmy lekcje z tego, z tych poprzednich naszych spotkań. Na odprawie powiedzieliśmy sobie, co, jak mamy grać w tej obronie, jak mamy blok obrona, jak mamy reagować na pewne rzeczy. Chłopaki to wykonywali dzisiaj dobrze, no i wygraliśmy mecz.
A blok? Bo mi się bardzo wasz dzisiejszy blok podobał.
No to nie patrzyłem na statystyki, bo nie, nie, na tym meczu akurat nie, nie, ma, nie miałem statystyka, e, ale tak z, z samego przebiegu meczu oczywiście faktycznie tym blokiem pewnie zdobyliśmy dużo punktów, dobrze pograliśmy, no a to jest właśnie konsekwencja tego, że e, gdzieś tam sobie powiedzieliśmy pe-, pewne rzeczy, jak mamy grać, e, co przeciwnicy grają, w jaki sposób i, i tyle, i przytrzymaliśmy ich tym blokiem.
Patrzyłeś już na statystyki? Zajęliście drugie miejsce, jedziecie na pewno w Polskę. E, pytanie, wolisz grać u siebie, czy wolisz wyjechać, aby mieć skoszarowanych chłopaków, żeby się niczym nie rozpraszali? Czy nie ma to dla ciebie znaczenia, bo widzę po minie.
Jest to dla mnie obojętne, tak? Wiadomo, że fajnie by było wyjść z pierwszego miejsca ze względu na gdzieś tam teoretycznie, teoretycznie słabszych przeciwników, bo prawda jest taka, że półfinały to już no, szesnaście drużyn to, to już jest naprawdę ścisła czołówka i, i to losowanie powiedzmy, że z drugiego miejsca może być trudniejsze, ale niekoniecznie, tak? Mogą się Dokładnie, no, trzeba wygrywać z każdym, potem w, w ósemce, jeżeli tam awansujemy, to wiadomo, że będzie już top topów.
Ale jak się chce zdobyć złoto, to trzeba wygrywać z każdym.
Najpierw się skupmy na półfinałach. Eee, gdziekolwiek nie pojedziemy, z kimkolwiek nie będziemy grali, to życzyłbym sobie, żebyśmy grali tak jak dzisiaj w tym meczu i będzie dobrze.
Takiego energetyka nikt nie zatrzyma. Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Trener Daruciszak, panie trenerze, panie trenerze Darku, gratuluję awansu. Czy to już jest ten plan minimum, który jest zaplanowany na ten rok w swojej kategorii?
Dziękujemy za awans. Znaczy pewien plan wykonaliśmy, czy nie możemy go nazywać ani minimum, ani maksimum. Mamy kolejne dwa tygodnie.
Czasu na to, żeby się przygotować jeszcze lepiej, niż to wyglądało chociażby w meczu z Wrocławiem, bo potencjał na pewno naszego zespołu z tygodnia na tydzień rośnie. Mamy jakieś swoje jeszcze kwestie do poprawy i na pewno na tym będziemy dążyć. No i teraz będziemy czekać, jak to w przyszłym tygodniu, gdzie nas los poniesie i gdzie, z którymi zespołami zagramy. Na pewno będziemy walczyć o, o finał Mistrzostw Polski, bo taki mamy cel. Czego osiągniemy, za dwa tygodnie będziemy już mądrzejsi.
Patrząc troszkę i porównując historię juniorek, to tam się okazało, że ten ćwierćfinał był trudniejszy na przykład niż półfinał, więc jakby czy liczysz też, że może tak też się zdarzyć jakby w twojej kategorii?
Tutaj jest los szczęścia i magiczne kulki w Polskim Związku Piłki Siatkowej. Nie wiemy, no to jest naprawdę duża, duża loteriada, możemy się cieszyć po, po, po losowaniu, ale czasem, czasem te zespoły, które wydają nam się, że są łatwiejsze, są bardzo klasowymi zespołami. No to już jest szesnaście najlepszych zespołów w Polsce, także tutaj już ta selekcja została przez jedną ósmą, jedną czwartą dokonana. Będą to mocne, mocne zespoły, tam trzeba grać punkt na punkt. Tak jak chociażby dzisiaj graliśmy z Wrocławiem, no, no w pierwszym secie kto zrobi jeden, dwa błędy, to już potem zespół kolejny ucieka i tego musimy się wystrzegać jak ognia. Zobaczymy. Mam nadzieję, że, że będziemy się cieszyć z każdego losowania i zespół dojedzie do stacji, który będzie nazywał się Finał Mistrzostw Polski.
Jak dużym osłabieniem był brak Zuza Abrahamczyk. Nawet nie mówię to, że nie było jej na boisku, to też było pewnie dużym osłabieniem, no ale to, że ta kontuzja wydarzyła się no, dzień przed samym turniejem, no i pewnie jakieś tam założenia taktyczne też trzeba było zmieniać.
No tak, znaczy Zuza miała dużo, dużego pecha, bo nie było jej, była tylko z nami na finale Mistrzostw Województwa, a potem już Zuzy nie było z nami, bo tu się przyplątała jakaś grypa, no teraz dziesięć minut przed końcem treningu też się przyplątała niestety ta kontuzja, złamanie stawu skokowego. Ciężko, no, no ciężko powiedzieć, być, być może na, na, na bloku byśmy lepiej mogli zagrać wyblokiem czy samym blokiem. No teraz jest tylko, tylko gdybanie i to, to, to ciężko. No, Zuzi życzymy jak najszybszego powrotu do, do zdrowia. No, ten sezon już ma niestety za sobą, ale są kolejne lata i mam nadzieję, że będziemy czerpać z jej umiejętności w, w kolejnych rozgrywkach, w kolejnym sezonie.
I teraz bez owijania w bawełnę pewnie zerkałeś na wyniki, jak to się wszystko układa. Kogo chciałbyś wylosować, a kogo nie chciałbyś ewentualnie wylosować?
Chciałbym wylosować takie zespoły, z którymi jesteśmy w stanie wygrać i awansować do, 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 do finału. Dokładnie nie, nie znamy jeszcze wszystkich wyników, pewne już znamy, bo śledziliśmy te wyniki na bieżąco, na pewno na spokojem, na spokoju sobie dzisiaj usiądziemy i zobaczymy, jakie, jakie zespoły są, ale to jest, to jest losowanie, to tak duża loteriada, także nie jestem w stanie powiedzieć, na kogo chciałbym, na kogo nie chciałbym, bo to zawsze przeciwieństwa są takie, że powiem, że nie chciałbym na te zespoły trafić i trafimy, także mam nadzieję, że te szczęście, nie wiem, czy to w środę będzie łatwiejsze. Jeżeli los przyniesie trudne zespoły, też będziemy starać się tą szalę zwycięstwa przesunąć na swoją stronę.
Ja postaram się dopytać w takim razie za kulisami, kiedy kamera będzie wyłączona, może coś powiesz więcej. A teraz gratuluję awansu.
Dziękujemy i do zobaczenia.